Cześć, witam Was serdecznie, Hemosht z tej strony. <clears throat> Kolejna rozgrywka League of Legends, tym razem gram postacią supportującą Sona. To jest postać darmowa w tym tygodniu. Co byśmy sobie kupili?
Welcome to Summoner's Rift.
Kupmy te wszystkie rekomendowane przedmioty i teraz tak, gdzie ja pójdę? Teemo idzie na dół, a ja mam...
From my mind to yours.
No chyba bez sensu.
30 seconds until minions spawn.
With perfect tempo.
No dobra.
Accelerated movement, I concur.
Minions have spawned.
To jest postać supportująca. Pasyw, co trzecie rzucenie czaru zwiększa obrażenia, jakie zadaje atakiem podstawowym. Wygląda w ten sposób. Na poziomie pierwszym zadaje 18 bonusowych obrażeń.
A sublime duet.
Teraz tak, kolejne umiejętności to są kolejne dźwięki, jakie Sona gra. To jest taki champion z instrumentem, jak coś się tam pani pogrywa. I tak.
Fanfare ascends.
Generalnie tak to wychodzi. No, to pan rzucił leczenie. Dobrze. Ja jeszcze leczenia nie mam. No chyba, że już teraz zużyję go, ale nie chciałbym tego robić. To jest po prostu wyborny pomysł, żeby dwóch supportów dać na top. Po prostu rewelacja. Rewelacja. To na pewno się uda i wyjdzie z tego coś dobrego.
Delicately.
Na początku jeszcze coś zadaję obrażenia, ale później już to będzie tragedia. Jestem w buildzie supporta. Okej.
With perfect tempo.
Delicate.
Na razie nie zadają obrażeń, ale kurczę, co będzie później, to ja nie wiem. Masakrycznie.
Like a
Pierwsza umiejętność. Trafiam najbliższych dwóch wrogów. Nie mogę sobie ich wybrać. Natomiast priorytetem dla tej umiejętności, dla tego skilla jest czempion przeciwnika.
sublime
Teraz ja nie wiem, co ja mam tutaj zupełnie robić. Przecież to nie jest moja rola, żeby tutaj siedzieć na topie. Dodatkowo, jeżeli mam odpaloną tą aurę, bo taka aura daje pewne bonusy, to w momencie, kiedy mam to ten co trzeci czar, to jeszcze zadaję dwukrotne obrażenia od tego. Ach. Już, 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 już.
Adagio,
TV mam dwie nutki zebrane, zobaczcie, i za chwilę będę mógł rzucić trzeci raz czar. Może na tą panią nawet, albo na tego pana. O, właśnie.
Accelerated movement, I concur.
No ja nie wiem, czy ja nie użyję. Chciałem użyć heala, a heala mam nie pod tym.
Harmony.
Ach, nie pod tym klawiszem. I poszedł teleport. No dobra.
Brioso, brioso.
Dobrze, coś tam się udało, ale ja teraz jestem kwicząca bez many i bez życia.
Accelerated movement, I concur.
Wracamy w takim razie. Ja nie wiem, jak ja mam być na tym topie, to ja tutaj muszę kupić zupełnie inne przedmioty. To te wardy są mi do niczego niepotrzebne. To naprawdę, co by mi się przydały w tej chwili. To mam. To 300 potrzeba aż na to.
Harmoniously.
Masakra. Jak idzie. Na razie ktoś od nas zginął.
Nie, tylko Caitlyn zginęła, a zabił Teemo. Dobrze, to był pierwszy skill, tak w międzyczasie ja sobie tutaj gram i będę omawiał. Następny skill to jest leczenie. Aura pasywnie daje przyrost armora i Magic Resista.
A symphony of justice.
Natomiast w momencie rzucenia, no to leczę jakąś tam wielkość. Nie ma to jakiegoś szaleństwa tutaj akurat.
Shall we resolve this dissonance?
Rzućmy tutaj, o, żeby nas nie zaskoczyli, bo w tych krzakach nie siedzą chyba. No dobrze. Fuh. SS2 top.
Delicately.
Nie wiem, co my tutaj robimy. Puszujemy <laughs> z tankiem. Okej, no. Można i tak puszować. Patrzymy, gdzie poszli. Może jakiś...
A symphony of justice.
Dobra. Chyba byśmy stąd spadali powoli.
Brioso.
Zużyłem sobie nie na tą postać, co chciałem. Ten mój bonusowy
With perfect tempo.
czar. Kurczę, ile to zadaje? No, 158. Pff. No.
Accurate like a metronome.
Zawsze coś.
From my mind to yours.
Dobra, podleczmy się. Teraz mamy ten bonus, który moglibyśmy zużyć, gdyby ten Garen nam tutaj podszedł.
Shall we resolve this dissonance?
O właśnie, podejdź tutaj, podejdź.
An enemy has been slain.
Dobra, zabity, a my mamy asystę i mamy już ulta. Trzecia umiejętność
Adagio, summoner.
daje nam przyspieszenie pasywnie oraz w momencie rzucenia procentowa przyspieszenie w zależności jaką mamy prędkość.
Your team has destroyed a
4 na pierwszym levelu i 6 w momencie rzucenia. Jeszcze tak, drugi skill. Jeżeli co trzeci czar używam pasywnie, znaczy mój autoatak, to zmniejsza obrażenia, jakie zadaje przeciwnik, czyli ten output obrażeń, o 20% na 4 sekundy.
The
Wracamy do trzeciego skilla, daje przyspieszenie i w momencie, kiedy jest to trzeci, po trzecim rzuceniu mam naładowane jakby te dźwięki moje, to wtedy no chyba
A summoner has disconnected.
Chyba im coś nie bardzo idzie. Znaczy wychodzą panowie z gry, no to jest najgorsze, co może być, to ktoś po prostu wyjdzie w środku gry. Dobrze, to mamy. Buciki koniecznie kupmy i chodźmy jak najszybciej na linię.
A sublime duet.
W momencie, kiedy rzucę ten co trzeci czar, to spowalnia przeciwnika na 2 sekundy o 40%. Ult, strzelam taką falą dźwięku, stunuję na 1,5 sekundy wszystkim, którzy znajdą się w zasięgu działania tego czaru. No i oczywiście zadaję jakieś tam obrażenia.
Adagio, summoner.
A ja nie wiem, co u nich się dzieje, ale tak. Lux jest na dole. Sonę dali na mida, która... No to nie jest mider tak naprawdę. No,
Accelerated movement, I concur.
no chodź. Chodź, duży facecie.
Harmoniously.
Właściwie minotaurze.
Allegrissimo.
Weźmy to przyspieszenie, może się przyda do gonienia kogoś tutaj.
Order through music.
A, zużyjmy sobie tego wardzika tutaj. Dobra. Chodźmy dalej
From my mind to yours.
z naszymi mobkami.
With perfect tempo.
Ja nie wiem, jak można Soną puszować i Alistarem. No to jest tank. Nie wiem, w co się Alistar buduje. On się buduje jako AP w tym momencie.
Brioso, brioso.
No,
An ally has been slain.
nie wiem, co ma zbudowanego przeciwna Sona, ale to...
An enemy has been slain.
Aha. Idzie w atak damage.
Killing spree.
No, znowu nie ten czar. Teleport. Ach, muszę się zmienić. Leczenie zawsze miałem z lewej.
Adagio, summoner.
From my mind to yours.
Dobra, ja mam kieliszek, w związku z tym nie będzie tak źle, jeśli chodzi o zużycie many. No, będzie mi się po prostu regenerowała dość szybko.
The fanfare ascends.
Your team has destroyed a turret.
No ja pójdę w takim razie w obrażenia, bo to nie ma sensu. Ani healer ze mnie, ani...
Quarter time.
Oni już po prostu grają chyba w dwójkę tylko. Dobra, Lux mimo wszystko może mnie zabić, w związku z tym chodźmy. To jest Alistar. Dobra, trochę się podleczymy, Alistar.
Harmonize.
An ally has been slain.
No i niedobrze, że Alistar się dał zabić.
With perfect tempo.
No, a my wracamy w takim razie. Co możemy kupić? No to nie wiem, no może to. Dobra, przejdźmy dalej.
A sublime
No okej. Odpalmy aurę na bieganie i gonimy. Na dole to już... No dobra, tutaj widać, że gra tylko Aszka. Sona gra, Lux gra.
Rampage.
Caitlyn nie widziałem, Garen, o, Garen wrócił.
accelerated movement, I concur.
Ja się wyleczę.
Accurate, like a metronome.
No, tym troszeczkę zadaję, muszę przyznać. Jakbyśmy ich złapali, może. No, troszkę zadaję z tego. Jak jest ten podwójny, to... No nie trafiłaś sobie teraz troszeczkę.
Accurate, like a metronome.
No dobrze. Mamy na piątce nasz hymnik i zadajemy 260 obrażeń.
Accelerated movement, I concur.
Cały czas mam ulta, ale nie chcę go zużywać.
Shall we resolve this dissonance?
An enemy has been slain.
Dobra. Więc muszę troszeczkę podleczyć.
Your team has destroyed a turret.
Ha, zabiłem. No dobra, no to jest śmieszne, żeby Sona zabijała.
You have slain an enemy.
Quarter time.
Chodźmy, Alistar, chodźmy. Tutaj nikt się nie czai na nas. No chyba nie. No to chodźmy dalej, no. Mamy tam Morganę. Goni Lux zresztą.
Perfect tempo.
Może prędkość poruszania się.
A sublime duet. Harmoniously.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Bardzo ładny ulcik nam poszedł. Ale słuchajcie, to nawet nie wiem, czy tą grę mam umieszczać. To nie jest zadanie Sony, to co ja tutaj wyprawiam.
Adagio, summoner.
Dobra, chodźmy sobie. No ale i tak się zdarzy, no przecież to nie moja wina. No w poprzedniej grze, jak grałem sobie tak o, bez nagrywania, no to niestety,
From my mind to yours.
ale znowu u nas dwie osoby wyszły, no i nie było szans wygrać. I takie jest życie, no kurczę, raz się przegrywa, raz się wygrywa i to czasami niezależnie od naszych umiejętności, tylko po prostu od tego, że ktoś, nie wiem, no nie ma czasu, coś mu wypadnie, albo po prostu uzna, że nie ma szans wygrać i lepiej, nie wiem, wyjść i dostać raport niż się mordować, no nie wiem.
Order in the
Ja uważam, że trzeba walczyć do końca, ale to...
Accelerated movement, I concur.
An enemy has been slain.
A sublime duet.
Accurate like a metronome.
An enemy has been slain.
No to następny poziom ultra.
Shall we resolve this dissonance? Allegrissimo.
Oczywiście, że będziemy raportować, bo to jest przegięcie tak wychodzić. No to jest trochę nieuczciwe wobec innych graczy. No i tyle.
Adagio, summoner.
No.
Delicately. With perfect tempo.
Pójdę tutaj na górę, może troszeczkę tą wieżyczkę. Nie wiem, czy się da już ocenić, ale chyba się da.
Brioso, brioso.
An enemy has been slain.
No, ale jeszcze może jedną falę.
Your team has destroyed a turret.
Nie poddali się. Nie no to...
Victory!
Kurczę, no szkoda. No ja wam dziękuję w takim razie. Nie wiem, czy to był pokaz Sony, pewnie nie, ale może coś z tego wyniesiecie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.